Hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku, już trzecim gry Papers, Please. Zaczynamy! Prawda Arstotzki. Zlikwidowano gang handlarzy żywym towarem. Kolejny atak na granicy w Grestin. Idź do pracy. Gdzie przechwytuję dźwięk z gry? Dobra. <clears throat> Arstotzka. Ministerstwo Przepływu Ludności. Oficjalny biuletyn. Inspektorze, na waszym stanowisku zainstalowano skaner e, rewizji. Zainstalowano skaner rewizji, by umożliwiać dokładniejsze przeszukiwanie. Przeszukiwanie. Kolechiańscy ekstremiści są podejrzani o spowodowanie wczorajszego zamachu. Przeszukujcie wszystkie kolechian. Przeszukujcie wszystkie kolechian przed przyznaniem im wiz. Niech żyje Arstotzka. E, połącz odpowiednie zasady z księgi, sprzedając z nich uzyskać to tak. Mm, tak. No i gazeta, dobra. Wyjmę sobie. Y, o, wyjmę sobie już wszystko tutaj przytuję. Dobra, to mam, to mam, dobra. <clears throat> Następny. Dokument, proszę. Co ja waszego podróżu odwiedzam moich krewnych. Odwiedziny. Długość pobytu przez kilka tygodni. Czy, czy, czy to się zgadza? Miesiąc, w zasadzie miesiąc to... Tak, zgadza się, jestem głupi. Ale trzeba tu uważać na wszystko. E, ko- ko- kolechia, kolechia. Dokument, stanowisko. Podstawowe zasady. Rewizja wszystkich kolechian. Zostaliście wezwani do przeszukania. Rewizja! Się do skanera, tak. O. Pstryk, pstryk. Zobaczmy. Płeć się zgadza. To się zgadza. A czy jeszcze mapa regionów? Kolechia, zachodni Grestin się zgadza. Data się zgadza. Jeszcze tylko to. Yy, zgadza się. Dobrze, witamy. Sprawujcie się dobrze. Następny.
Dokończę tej waszej podróży. Możemy pracować. Długość pobytu. Tu kilka miesięcy. Kółko z napisem M, M P, tak. Zgadza się, jeżeli dobrze pamiętam. Stwo, osoba Breaking Head. Zgadza się. Zgadza się. Yy, zgadza się. Praca. Długość pobytu. Yy, zgadza się. Kolechia. To jeszcze panią tylko przeszukamy. Czek, czek, czek. Yy, paszport. Tak, yy, prze, yy, zostaniecie wyznaczeni do przeszukania. Obróćcie się do skanera. Skanera. Kobieta się zgadza. Materiałów żadnych nie ma. Twarz się zgadza. Data się zgadza. Praca się zgadza. Jeśli jeszcze tylko pieczątki jakbym mógł. M P L zgadza się. I pracy też się zgadza. Ok. Czyli wszystko się zgadza. Pyk, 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 pyk. Hopa, hopa, hopa. Bawicie się dobrze. Następne. <clears throat> Także. Tutaj wasze podróże. Zresztą z wizytą, długość pobytu czternaście dni, zgadza się. A czy to się nie zgadza? Dane zgodne, to się zgadza. Ale numery się już nie zgadzają. Sprawdźcie jeszcze raz. Ależ! Chwileczkę. To się dzieje? To się dzieje, fałszerstwo się dzieje. A to jest karalne. Następny. Dobra. To kurczę. Nagrywam. Nagrywam. Ojciec wszedł do pokoju, kiedy nagrywam. Yy, Arstoczka. Yy, Wzrost się raczej zgadza. To, a, to się zgadza. Czy imię, nazwisko Laureza zgadza się, dysk.
Autan, Autan, yy, dowód, yy, Autan, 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 Arstotzka, coś, yy, dystrykt Autan, wydany w Paratizna, yy, to się zgadza, numery, yy, to się zgadza, chyba się wszystko zgadza. Okej? Tak, zgadza się. Niech żyje Arstotzka. Następny. Co jest? Cel waszej podróży. Przyjeżdżam z wizytą. Długość pobytu przez kilka dni. Dwa dni. Yy, proszę pana, to się nie zgadza. Tranzyt. Yy, tak. Kobieta. Dane zgodne. Yy, import, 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 import. Such, sunkej do sunke. Tak. Yy, to się nie zgadza. Wygasły wasze dokumenty. Tak, a ja mam to gdzieś. Następny, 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 następny. Następny. Dobra, dobrze. Obristan, gdzie są moich krewnych. Pobytu dziewięćdziesiąt dni, to chyba trzy miesiące, zgadza się. Tak, zgadza się. trzy miesiące, dziewięćdziesiąt dni, zgadza się. Numery się zgadzają. Rolcan, Rolcan. Kobieta się zgadza. Zgadza się, to chyba się wszystko... O! Tak, zgadza się. Dobrze, dobrze. Następny. O. Pan, proszę, cel waszej podróży. Do żony.
Afati, mężczyzna, daty się zgadzają, twarz się zgadza, migracja, dołączyć do żony, to się zgadza, została nam tylko jedna rzecz i będzie pan mógł wejść. Lew... Nie to, ja chciałem to. Zostanie pan do przeszukania. Jeżeli pan nie przewozi, to przejdzie pan. Yy... Proszę pana! Przemytu. Co? Co? Kasa nam się przyda. Kasa nam się przyda. Nie. No. O, a następny, tak? No to proszę. Stoczka. Szybkie uwagi. Znowu za mało przepuściłem. Ym. Wszystko. Dystrykt, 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 mapa regionów, Arstotzka, Ton Burton istnieje. Proszę bardzo, witamy w Arstotzce. Żyje Arstotzka, następny. Trzy. Wschodni Resting. Miejsce wydalenia się.
Hmm. Wasz wzrost? Tak, wasz wzrost. Znaczy, ja myślę, że to jest naturalne, bo to jest cała jeszcze się zgadza, ale... Tak, tak, tak. Dane zgodne, więc to jest naturalna różnica, więc... Czy ja znajdę tu jeszcze coś? Chyba nie. To jest... A, nie mogę. Gwiazdeczka. Spacja w tym tworzeniu. Jesteśmy na zerze. A! Zapomniałem wyłączyć koło ułatwień. Ech, to w tym odcinku będę mieć dodatkowe ułatwienie. Bo nie wyjdę do menu. Zapomniałem, że to włączyłem, żeby sprawdzić, co to za opcja. No jecie, nie picie, nie. A, zaczyna się. trzydziestego listopada. Ministerstwo Przepływu Ludności. Inspektorzy e, Holechiańscy złożyli oficjalną, oficjalny protest. Dziś pojawiły się dyplomata zmierza na, na rady wysoko zamierzając zmierzający na, na narady wysokiego szczebla. Od tej pory nie zezwala się na dalsze bezwarunkowe przeszukiwanie Holechii. Dobrze. Dyplomaci. Żeby przekroczyć granicę, dyplomaci potrzebują um, jedynie paszportu i ważnego pełnomocnictwa. Pełnomocnictwa. W waszej księdze zasad informacji o dokumentach nie żyje stożka. I tak. Dobra, przygotujmy sobie dokumenty, pełnomocnictwo, tak. Dobrze. Yy, następny. Nieklejany. Pierwszy to będzie dyplomata. Of course, koleś. A cel waszej podróży? Spotkanie dyplomatyczne. A stoczka jest. To jest. Jest. Pieczęć dyplomatyczna Kolechii.
Się zgadza. Dobra, to, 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 tak, zgadza się wszystko. Pieczęć. Hop, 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 hop. No. Hop. Bawcie się dobrze. Następny. Dokument trzy. Prawa podróży. Imigracja. Imigracja na zawsze. Yy, zgadza się. Zgadza się. Zachodni Grestin. Zgadza się, bo pamiętam. Yy, zgadza się. Yy, to się nie zgadza. Wykryto niezgodność. Tak, na pewno. To trzeba było wcześniej przyjechać. Następny. O, Jorji, dokumenty poproszę. Cześć, to ja. Wszystko, co chcę. Jorji, o ile paszport się zgadza, prawdopodobnie jeszcze ci sprawdzę. Skal, zgadza się wszystko na paszporcie. Jorji. Jorji. Ajajaj. Zakaz posiadania, obywatele muszą mieć dowód. Nie. Y, muszą mieć zgodę na wjazd. Nie, nie używamy już tych kwitów. No nie! Już mi to sprzedał, jest w porządku. Tak mówił. Niestety, Jorji, nawet może data się zgadzać, ale... Jorji, ja przepraszam. Gdzie tu więcej? Haha. Cię lubię, mam... Dopiero przyjdę za... On się nie przejmuje. Jorji się niczym nie przejmuje. Bądź jak Jorji. Nie przejmuj się niczym. Yy, paszport. Odwiedziny. Zostanę kilka miesięcy. Paszport. Już daję, dawaj. E, Republia. E, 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 Republia. Republia. Zgadza, postać zgadza się, twarz się zgadza, płeć się chyba zgadza. E, data paszportu się nie zgadza. Tak. Tak, na pewno wszyscy tak mówią, że dopiero wydany, albo to było błąd w druku. Następny.
O, i zaczyna się. Tylko przeszło. Zakon oczekuje. I tutaj dzisiaj zrobię tylko dwa dni. I w tym tygodniu pojawi się niestety tylko ten odcinek, ponieważ yy, to jest coś, co można pójść z nim albo z Arstotzką. I od was będzie zależeć w komentarzach, piszcie, czy mamy iść z yy, Ezikiem, czy z Arstotzką. Yy, tydzień przyjeżdż, dwa tygodnie, zgadza się. Yy, zgadza się, zgadza się, Shingleton, Shingleton, ale na razie pójdę za, pójdę w tym odcinku z zakonem. Yy, czekaj, nie to, a, yy, mapa regionów, Stan Zak, Shingleton się zgadza, mężczyzna się zgadza, yy, to się zgadza, odwiedziny się zgadzają, to się zgadza, Skipan Zamurski się zgadza, Kwadracisk się zgadza, Zjednoczona Federacja się zgadza. Tak. Zrobicie się dobrze, następny i mamy mamy wpuścić wasze podróże. Imigruję do Arstotzki. Imigracja na zawsze. Wasza twarz. Tam jest zgodne. Są Great Rapid, Great Rapid. Zgadza się. Zga-, zgadza się. Zgadza się. Zgadza się. Dobra. Następny i mam... Mam wpuścić czy nie wpuścić? Mam wpuścić Colmana Rexa? Chyba tak. Jeżeli mam iść z zakonem. Najwyżej powtórzę ten dzień. Wi-, yy, mam tu pracę. Nie macie tej. Yy, e, podstawowe zasady. Gdzieś wiem, po co? Zezwolenie, czekaj, ja tylko e, tutaj. E, praca. Zezwolenie. B, a. Nie. To. O. Jest wasze zez-, Dobra, dawaj. Y, malarstwo. Jest już po dacie ważności. Nie wejdziecie. Tak, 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 tak się mówi. Tak zawsze mówią. Proszę, proszę, proszę. Colman Dex.
No, dobra, teraz, jeżeli on będzie mieć wszystko w porządku, to go wpuszczę. Jeśli nie, to nie wpuszczę. Pójdę z zakonem. Drex Coleman, Drex Coleman, zgadza się. E, osiemdziesiąty trzeci się zgadza. E, teraz czy to jest agent zakonu? Coś mi... Regionów Arstoczka. Ostatnio słyszę? Nie. Czekaj. E, tak. Wozen. Wozen. No to mamy go wpuścić czy nie wpuścić? Chyba nie wpuścić. Za Arstoczkę jest... Czekaj, bo ja nie widziałem. Wszystko ma. Kaczki do listy. List. Dobrze. O, odmówię ci. Tak, dzięki. Okej, no na to, że was z czym choruje. Jestem ostrzeżenia to... I na tym zakończymy dzisiejszy odcinek. Dlaczego? Ponieważ tamten dzień był ważny fabularnie. Spodziewałem się, że tak szybko przyjdzie Ezik. I teraz mam do was pytanie. Piszcie w komentarzu. Yy, może tak. Hashtag Ezik albo hashtag Arstoczka. Hashtag Ezik dla tych, którzy chcą, żebyśmy poszli z, na układ z Ezikiem. A yy, hashtag Arstoczka dla, yy, mają pisać ci, którzy chcą, żebyśmy szli dalej z Arstoczką, z rządem. A to na razie wszystko. Do widzenia. Cześć.